Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj mamy czerwcowe hity. Mamy początek lipca, więc możemy podsumować to, co się najlepiej sprzedaje w sklepie moje hobby kropka p l. A więc tak, na początek coś, <laughs> co jak już zobaczyłem tutaj wypraski, wiedziałem, że to będzie, będzie super fajny model i tak jest, więc Ki osiemdziesiąt cztery to jest na pierwszym miejscu. Na drugim, po dłuższej nieobecności, Buff, Beaufort Bristol M K jeden z Airfixa i na trzecim miejscu mamy tutaj T A cztery J Skyhawk w malowaniu izraelskim. Następnie mamy, to jest Akademia w środku, w siedem dwójce Kometa. Później mamy Draken, następnie mamy Miga dwudziestego dziewiątego w rewelacyjnej cenie dwadzieścia sześć złotych. Następnie też jest, <clears throat> też jest mig dwadzieścia dziewięć w malowaniu ukraińskim. Jeżeli miałbym coś polecać, to raczej poleciłbym tutaj tego za osiemdziesiąt pięć. Kolejne miejsce P pięćdziesiąt jeden, też bardzo fajny model. Dziewiąte miejsce to jest F cztery E, Fine Molds i dziesiąte miejsce F cztery D. Tutaj na kanale będzie inbox tego modelu, za niedługo wpadnie, bo ja wybieram się na krótki urlop, ale filmy są nagrane <laughs> i będą się pojawiać, znaczy są już, są już generalnie zapowiedzi, także jak ktoś subskrybuje, może wejść na kanał, zobaczyć, będzie tutaj inboxik tego modelu. To była skala jeden do siedemdziesiąt dwa. Teraz przechodzimy do skali jeden czterdzieści osiem. E, więc tak, mamy zero. E, to jest już, e, dość długo się utrzymuje tutaj to zero w czołówce. E, później mamy zespół akrobatyczny żelazny. E, Profi Pack Edition jest na drugim miejscu, później mamy Mustanga, no i tutaj są, cały czas jest Eduard. Eduard króluje, tutaj pierwsze cztery miejsca należą do niego, na czwartym miejscu mamy Spitfire'a. Później mamy F trzy, F sto cztery G, czyli taka można powiedzieć latająca trumna.
od Kinetic. Kolejne miejsce Eduard, sto dziewięć wersja E siedem. Później mamy Tamiyę z light, Lightingiem P pięćdziesiąt, P trzydzieści osiem J. Później mamy Spitfire'a, później mamy F sześć F pięć weekendowa edycja na dziewiątym miejscu i na dziesiątym ostatnim O V dziesięć A Bronco z I C M-u. Pojazdy pancerne, skala jeden trzydzieści pięć na pierwszym miejscu znowu powrót po długiej, obec-, po długiej nieobecności. S D K F Z dwieście trzydzieści, sześciokołowiec niemiecki, dziewięćdziesiąt osiem złotych cena i, i on jest na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu jest e, zawsze świeży, zawsze młody, już od kilkudziesięciu lat Panzerkampfwagen dwa. Polecany na początek przygody z modelarstwem. E, później mamy e, Paka czterdzieści, też jest non-stop, non-stop, że tak powiem, e, w czołówce. E, Daimler e, Car M K jeden to jest e, niedawna dostawa, to jest, to jest kolejne miejsce, czyli czwarte. Później mamy Panterę z Tamiyi M czterdzieści jeden też. To są, to są takie hity, które się sprzedają non-stop. Hanomag, czyli S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden, później mamy Pumę. Pumę, później mamy na dziewiątym miejscu, tutaj widzę, jest to transporter, taki, kurczę, można powiedzieć, spychacz armii amerykańskiej. I na ostatnim miejscu znowu Tamiya z Willysem w trzy piątce. Teraz jedziemy. Skala jeden do czterdziestu ośmiu i jeden do siedemdziesięciu dwa połączone razem. First to Fight na pierwszym miejscu. Tutaj mamy Tatrę, czyli coś z drugiej wojny światowej z First to Fight. Później na drugim miejscu to jest siedem dwa i tutaj na drugim miejscu jest S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden. Tutaj ma takie fajne mosty przyczepiane. Zresztą inbox też jest tutaj zrobiony na, na, na moje hobby. To jest drugie miejsce. Trzecie miejsce to jest haubica sto pięćdziesiąt milimetrów albo piętnaście centymetrów. Tak to Niemcy przeważnie nazywali w centymetrach. Czwarte miejsce to jest niemiecki samochód pancerny G cztery, typ G cztery. Kolejne miejsce to jest skala jeden do czterdziestu ośmiu i to jest brytyjski czołg podstawowy Challenger.
Kolejne miejsce to jest włoska ciężarówka z I B G. Przypominam o konkursie I B G też funduje nagrody w konkursie, w konkursie wakacyjnym na forum. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Gdzieś tam filmik jest. Tutaj jest później zbiór jakichś rzeczy do, do pojazdów militarnych. Kolejne miejsce Panzerkampfwagen trzydzieści osiem i znowu mamy ciężarówkę od I B G, tym razem z haubicą. I na ostatnim miejscu Pantera za osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem złotych. To jest, jeśli chodzi o łączone skale. Jak widzicie, z siedem dwa króluje. Tutaj jest praktycznie jeden tylko, jeden tylko produkt, który jest, który jest w skali jeden do czterdziestu ośmiu, a cała reszta to wszystko jest siedem dwa. Samochody. Skala jeden do dwudziestu czterech. Tutaj kryterium to jest od trzydziestu złotych, żeby pominąć wszelkiego rodzaju dodatki. Na pierwszym miejscu jest Nissan, na drugim Volkswagen Beetle jeden do dwudziestu czterech. Przypominam, że na kanale pojawią się dwa, dwa takie żuczki, z tym, że w skali jeden do trzydziestu pięciu. Jeżeli jesteście zainteresowani tanim i drogim, to też pojawią się, pojawią się na kanale. Będzie można zobaczyć, co tam, kurczę, wygrzebałem. Lancia Stratos, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok, Monte Carlo, to jest miejsce trzecie. Następnie mamy Toyotę, Nissana, później znowu mamy Toyotę i znowu Nissana <laughs> i wszystko Tamiyi. Mazda i później znowu Mazda i na ostatnim miejscu, dziesiątym, B M W z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego. Powiem Wam, że kurczę, złożył kiedyś, kiedyś to nastąpi, jakiegoś takiego klasyka typu B M W złożyłbym. Przechodzimy teraz do narzędzi, a konkretnie do aerografów. Aerografy na pierwszym miejscu siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt z Adlera, dwieście dwadzieścia złotych, taki zestawik tutaj mamy. Drugie miejsce Ultra, trzecie miejsce Ultra w zestawie. Później mamy znowu Fine, znaczy no, znowu siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt, tym razem z Fine Artu za dwieście piętnaście złotych, one są bardzo zbliżone, te aerografy. Fine Art znowu F A sto osiemdziesiąt sześć A K, czyli siedemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt i tutaj jest chyba większa, większa zawartość dysz jest. Badger, Badger w dosyć dobrej cenie, czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Ta cena się już nie powtórzy, a może być jeszcze mniejsza, jak użyjecie kodu. Ja tutaj przez, przez cały film tutaj gdzieś będzie napisik szedł z kodem. Dlaczego? Dlaczego mówię, że to w tym momencie, że ktoś chciałby kupić sobie na przykład Badgera, to jest dobry, dobry moment. Z tego względu, że dolar bardzo poszedł do góry, a jak wiadomo Badger, Pasze jest też robione w Stanach Zjednoczonych, więc jak dolar idzie do góry, to ceny, ceny też idą do góry. Zresztą możecie sobie sprawdzić historia ceny.
On kosztował czterysta trzydzieści osiem i teraz już tutaj dziewiątego szóstego dwa tysiące dwudziestego drugiego poszedł do góry, ale mogę się z Wami założyć, że on jeszcze pójdzie do góry, że, że będzie jeszcze, będzie jeszcze drożej, także jeżeli ktoś by chciał sobie jeszcze Badgera w miarę w dobrej cenie kupić, to w tym momencie jest na to dobry czas. Fine Art sto osiemdziesiąt X, czyli aerograf prawie idealny na początek, który bardzo polecam. Jest na kolejnym miejscu, na, a kolejne miejsce, następne miejsce zajmuje, tutaj mamy i kompresor, i aerograf razem w takim zestawiku, to jest dziewiąte miejsce i dziesiąte to jest taki aerograf z Fine Artu sto osiemdziesiąt A K się nazywa i tutaj są dysze zero, zero dwa, zero trzy, zero pięć. Znaczy to jest Chińczyk, sto osiemdziesiąt złotych to jest dobra cena. Tak jak powiedziałem, tutaj ceny, ceny idą, idą dość mocno do góry z tego względu, że i euro, i dolar poszły do góry, więc te rzeczy, które będą, będą po prostu leciały, leciały do góry, niestety. I teraz jeszcze kontrolnie sprawdzimy, co się jeszcze generalnie z narzędzi, co się najlepiej sprzedaje. No kleje się najlepiej sprzedają, bo wiadomo, że mamy model, to musimy mieć klej do niego i to jest zawsze. Więc Tamiya. Ja tu widzę, że mamy jakąś promocję dzisiaj na, na, na Tamiyę pięć procent, chyba to jest tygodniowa, tak mi się wydaje, zaraz zresztą sprawdzimy. Więc na pierwszych trzech miejscach mamy po prostu kleje Tamiyi. Później taśma maskująca, mamy klej z igłą i później, później następne są szpachlówki od Tamiyi. Airbrush Cleaner, czyli coś do czyszczenia aerografu i znowu taśmy. Ja właśnie też jeszcze z ciekawości zobaczę. No to musi być, kurczę, moment, zaraz jeszcze odświeżę. Nie, nie ma, nie wiem czemu, nie, nie wiem czemu, ale jest jakaś promocja pięć procent na, na Tamiya, któż to wie. W każdym bądź razie dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach, które już się zapowiedzi pojawiły na, ka- na kanale, a będzie ciekawie, bo będą, będą aerografy te, które chcieliście. I to w wersjach dwa zero, będą też garbusy i będzie Phantom, ten z tej listy, którą tutaj przed chwilą zobaczyliście. I jeszcze raz, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.